Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Jeśli ostatnio oglądaliście odcinek z Tinkerem Witchan oraz y, przedstawieniem mniej więcej jego artefaktu, to na pewno trafiliście od połowy na ankietę. Dotyczy ona oczywiście, na jakim świecie rozpocznę swoją grę od nowa, bez kasy i tak dalej. Pokażę wam, jak to się zarabia, nie mając po prostu nic. No i dobra, wystarczyło po prostu wejść tutaj w link. Najpierw wam pokażę komentarze. I komentarze oczywiście nie biorę pod uwagę, ponieważ nie, o to, nie dlatego robiłem ankietę, żeby je właśnie brać. Niektóre były takie... Moment, zaraz coś znajdziemy. Właśnie coś w tym stylu. Więcej takich komentarzy były. Yy, komentarzy by... Więcej było takich komentarzy w skrócie. Ale dobra, już ich nie będziemy szukać. Ale dobra, wchodzimy sobie na ankietę. Odpalamy. Jest i ona. Wystarczyło po prostu kliknąć, prześlij i już było gotowe. Ja oczywiście jako założyciel ankiety mam tutaj coś takiego jak odpowiedzi. Jest ich aktualnie tysiąc trzysta cztery. Było ich trochę więcej, ale no niestety pozdrawiam osobę, która wczoraj pod wieczór jebnęła osiemdziesiąt jakoś tutaj na Kataha odpowiedzi. Dzięki temu Kataha wygrywała, ale że to zauważyłem, ponieważ no taka ilość się rzuca w oczy po prostu. Jeśli wejdziemy w odpowiedzi pojedynczo, tutaj jeszcze nie wszystkie wyrąbałem, ale wchodzimy mniej więcej, to było tysiąc dwieście pięćdziesiąt i nadal są K T H. Jedziemy dalej K T H, dalej K T H i tak przez osiemdziesiąt odpowiedzi, no to logiczne było, że to tak po prostu by nie wyszło w praniu. Ale okej. Kataha została przez takie coś wyeliminowana, bo i tak się w sumie nie klasyfikowała po liczbie tych normalnych głosów. Wyrąbałem około ilu tam pięćdziesięciu, więc i tak by jeszcze spadł procent. No i dobra, rozpocznijmy sobie jakby odliczanie. To co, na miejscu piątym był Telavel, sto czterdzieści dziewięć głosów, więc nawet ładnie. K T H, no tutaj jest już na miejscu czwartym, bo nie wyrąbałem głosów, tak to by była na piątym albo dalej. To liczmy, że jest na tym czwartym. Następnie na, numery, na numerze trzecim jest Zorza. sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt siedem głosów. Myślałem sobie, że będzie więcej, no ale nie ma więcej.
Na miejscu drugim, prawie ex aequo z pierwszym, tylko zero przecinek trzy procent, więc no śmieszna wartość, jest Lelwani. Więc oczywiście na mier-, miejscu pierwszym sporo komentarzy były też dotyczących tego świata, że chcieliście, żebym tam poszedł. I no, wasza liczba głosów jednak wygrała. Jest to oczywiście Jaruna. sto dziewięćdziesiąt trzy głosy, piętnaście procent. Więc no całkiem sporo. Ogólnie dzięki za taką aktywność, tutaj tysiąc trzysta około głosów to jest dosyć sporo. To co? Lecimy z ankiety i trzeba za- Dobra, postać założona, jak widać. Wchodzimy do gry. No i dobra, jesteśmy na Jarunie. I co wam mogę powiedzieć? Planuję teraz szybko wbić dziesiąty, następnie dwudziesty piąty level, żeby mieć już duży limit kasy. I wtedy już zaczniemy normalnie handlować. Do tego czasu, no, zobaczycie, jak zarobię swoje pierwsze parę K. Okej. Mamy już prawie dziesiąty level, ale nie, ale nie o to teraz nam będzie chodziło. Jak będzie trzeba zarobić nasze pierwsze, tak myślę, pięćdziesiąt sto tysięcy, żeby to jakoś rozwijać. Skupimy się właśnie na kwiatkach, co jest no żałosne w sumie. Ale no od czegoś trzeba zacząć, nie będziemy przecież jak idioci żebrać Witchan. Y, Trufle akurat wartość pięćset, to jest takie coś, jeśli potrzebujecie na szybko kasy na moim levelu na miksturki. Zbieracie kilka, włączacie sobie w dodatkach najlepiej, y, pogromcę albo zbieracza i możecie patrzeć, gdzie one sobie rosną. Na przykład tutaj rosną kolejne, to kolejne pięć stów dla was spada. I tak możecie się przejść po mapkach i tak jakieś rzadkie roślinki pozbierać. Zaraz to będziemy robić i najpierw wyekspię level. Okej, level jak widać wbity, mamy dziesiąty level, co nam daje limit stu milionów złota. Teraz jaki jest plan aktualnie na to, co się wydarzy? Trzeba po prostu przemierzać krainę w poszukiwaniu, no, aktualnie rzeczy neutralnych oraz kwiatków. Przejdziemy sobie najpierw w stronę Eder, w poszukiwaniu właśnie jakichś tych, później Witchan, Werbin oraz na dół. Na pustyniach tam koło Tuzmer są porozwalane kości i tak dalej. One są warte po kilka tysięcy. Normalnie urana, więc można by jeszcze tak zarobić. Dodatkowo w Sosnowym Odludziu. Tam akurat się za bardzo nie dostaniemy, ale są kości, nie kości, grzybki i tak dalej. Warte po pięć tysięcy, więc nawet, nawet dobrze.
I co ja wam mogę powiedzieć? Na razie w tym odcinku to będzie tyle. Następnym myślę, że już konkretnie zaczniemy zarabiać jakieś grosze. Więc co? Do zobaczenia. Cześć.